Dzisiaj w Ewangelii usłyszeliśmy o rządcy, który był nieuczciwy i który stracił posadę. Jednak ciekawe jest w tej Ewangelii to, że jego pan, bogacz, pochwala go za to, że roztrwonił majątek. To znaczy ten rządca, jego praca polegała na tym, że udzielał pożyczek, korzystając z majątku bogacza. I do każdej pożyczonej kwoty dodawał nadwyżkę, z której sam się utrzymywał. Jak słyszymy w zakończeniu, kiedy rządca różnym dłużnikom każe zwracać nie tyle, na ile się umawiali, ale mniej, to tak naprawdę nie okrada swojego pana, tylko rezygnuje ze zysku, który by się jemu należał. I tym oto sposobem, pomimo że utracił majątek, bo nie wiemy, na czym polegała jego nieuczciwość, nie wiemy, co zrobił z pieniędzmi, ale dzięki temu uzyskał przychylność u innych ludzi. Dzięki temu będzie się miał teraz, jak już stracił pracę, do kogo udać i do kogo zgłosić. I tą przypowieść Pan Jezus mówi nam, abyśmy na sprawy najważniejsze, to znaczy na sprawy naszego zbawienia, umieli tak patrzeć z takim staraniem, z jakim żyjemy na co dzień, z jakim sprawy naszego codziennego życia traktujemy. Kiedy chcemy coś osiągnąć, kiedy chcemy zadbać o naszych najbliższych, potrafimy bardzo wiele z siebie dać, potrafimy być przebiegli i Pan Jezus chce, abyśmy z takim samym staraniem, z takim samym zaangażowaniem, jak o te rzeczy materialne dbamy, byśmy tak dbali o nasze zbawienie, o to, żebyśmy i my znaleźli się w niebie, otrzymali najwspanialszą nagrodę.